Wspomniał Pan o ekosystemie Microsoftu. Z jakich programów najczęściej korzystają Państwo w firmie Autofus?
Tak naprawdę jest tego wiele, ale z głównych elementów, które tak naprawdę w ostatnim czasie i udało się je wdrożyć, to jest Power Apps. Jest to rozwiązanie, które tak naprawdę daje nieskończoną ilość możliwości. E, przygotowaliśmy kilka e, aplikacji, które posiadają jeszcze kilkanaście funk- funkcjonalności wewnątrz, także możemy dzisiaj pracować na kartce papieru, na arkuszu w Excelu, tylko zawsze można popełnić błąd albo coś później zmienić, a urządzenia i aplikacje Power Apps sprawiają, że mamy tak naprawdę wszystko w jednym środowisku i przykładowo pracownik magazynu, posiadając kolektor danych z apli- odpowiednią aplikacją Power Apps, jest to jego podstawowe narzędzie pracy i on nie potrzebuje korzystać z telefonu komórkowego, z komputera, a w tym aplikacji Power Apps będzie miał wszystko, co jest mu potrzebne do jego bieżącej pracy.